Dzień dobry, witam wszystkich. Nie było mnie trochę, bo ja mam taki czas, że czasem po prostu muszę od YouTube'a odpocząć i przeważnie to jest w momentach, jak moje życie trochę się zmienia, a teraz jesteśmy w momencie zmiany. Mój mąż zmieniał pracę i od początku grudnia zasadniczo pracował w dwóch różnych miejscach, co bardzo przełożyło się na moje życie. Także idąc dalej, koperty. Ja budżetowo nadal pilnuję pewnych tematów, pewne tematy się rozjechały, pewne poszły do przodu, wiadomo, życie. Także wszystko u mnie ok. W poniedziałek wpada fajny film z zakupów. Mam nadzieję, że będziecie. Moja biała tablica wraca <laughs> z posiłkami na kolejne 2 tygodnie. Także będę Was zapraszać w poniedziałek po południu na film. Teraz koperty. Pod ostatnim filmem miałam taki komentarz, że trochę dziwnie wygląda, że nadpłatę hipoteki robię z innego miejsca. Tu 1000 zł, tu nie wiadomo skąd te pieniądze. Tak, kochani, nie wiadomo, bo to jest tylko dla mnie wiadome. Ja już Wam mówię, robię nadpłatę hipoteki, czyli to, ale to są pieniądze, które ja przeznaczam z budżetu i na przykład w tamtym miesiącu 836, 976 to były rzeczy, które w ciągu miesiąca udało mi się odłożyć z budżetu, ze zleceń, z prac dodatkowych. W tym miesiącu na przykład dostałam pieniądze od mamy na urodziny, które też przeznaczam częściowo na nadpłatę, więc ja nie mogę używać tych 1000 zł na koperty na ten cel, ponieważ 1000 zł już i tak jest tutaj napięte na te cele i nie będę rezygnować z tych rzeczy, bo one są mi potrzebne. Więc ja sobie założyłam, że nadpłatę będę robić z takich końcówek, rzeczy, które mi wpadają, rzeczy, które mi zostają, jakieś tam resztki z jedzenia, że tak powiem, z pieniędzy, z tego, co z budżetu zakładam, przeważnie zakładam 200-300 zł, a cała reszta to jest to, co ja i mój mąż dopracowujemy w ciągu miesiąca całego. Więc ja tak naprawdę nadpłatę hipoteki zamykam w ciągu miesiąca. Nigdy nie wiem, ile to będzie, a zakładam taką najniższą 200-300 zł z budżetu, na tyle mnie teraz stać. Cała reszta to są po prostu resztkowe rzeczy, jakie wrzucam i rzeczy, które dorabiam sobie gdzieś na boku i mój mąż też, jak mu coś zostanie. Także stąd po prostu są te pieniądze i nigdy nie wiem, jaka to będzie kwota do końca miesiąca. Także teraz na przykład na hipotekę od razu Wam powiem, że mi się udało 636 zł już wpłaciłam, bo około piątego każdego miesiąca wpłacam nadpłatę, czwartego mam zejście normalnej raty hipotecznej, piątego sobie robię nadpłaty z tego, co przez cały miesiąc sobie po prostu odkładam na subkoncie, czyli w Santanderze to się nazywa moje cele i tam mam po prostu cel założony nadpłata, tam sobie przelewam po 20-30 zł stówkę, ile mogę z różnych miejsc, żeby do końca miesiąca zamknąć to na jakąś kwotę. Teraz ta kwota jest fajna.
Dzisiaj jest, zaraz Wam powiem dlaczego, 9, dzisiaj jest 636. Mi by się nie udało z samego budżetu tyle wycisnąć, bo ja sobie założyłam z samego budżetu, jak rozpisywałam na cały miesiąc, że 300 zł przeznaczę na nadpłatę. I 300 zł zablokowałam sobie, przelałam sobie na subkonto nadpłata, a cała reszta kasy to jest to, co dostałam na urodziny trochę. I sobie po prostu dokoptowałam do tych 300 zł część pieniędzy, jakieś 36 zł to z jakiegoś jedzenia po prostu przelałam. Stąd po prostu nie mogę z tego 1000 korzystać, bo tu jestem po prostu za bardzo napięta, a to trwa cały miesiąc dla mnie. Nie, że tak powiem, jednorazowe wyjęcie gotówki. I te końcówki robią dla mnie dużą różnicę, bo ja sobie założyłam, że od początku roku będę 200-300 zł przelewać. Udaje mi się znacznie więcej, dlatego mi się udaje, że po prostu pracowałam dużo i robiłam różne dodatkowe rzeczy i mój mąż sprzedawał różne rzeczy i on też tutaj dużo dorzucał, więc to są po prostu takie kwoty, które na razie nam się udaje, ale jak będę miała tutaj 200, to też będę przelewać na nadpłatę i nie będę płakać, to też jest spoko pieniądz. Także nadpłata w ten sposób, dlatego to może dla niektórych dziwnie wyglądać i nie wiedzą, bo ja się jakby nie spowiadam z tego, jak dokładnie dysponuję kasą, tylko czasem Wam mówię 200-300 zł przeznaczam z budżetu. I to tutaj jest ten rdzeń. Cała reszta to są moje dodatkowe pieniądze, które mi się udaje po prostu z różnych rzeczy, no po prostu na to subkonto przelewać, często z jedzenia, bo tam mi zostaje. Ciekawa sprawa będzie tutaj, bo o lekarzu ostatnio przemyślałam sprawę. Miałam zmianę pakietu medycznego LuxMed z pracy, która opłacałam. Ja dosyć dużo płaciłam, bo miałam taki rozszerzony pakiet za siebie i za syna, bo to było ponad 300 coś tam złotych i postanowiłam z tego zrezygnować, bo jakość tej usługi koszmarnie się zmieniła i teraz mam bardzo podstawowy pakiet. No bo jak chciałam do specjalisty, to tych miejsc nie było. Ja ciągle płaciłam tyle samo, ta kasa po prostu nie wiem gdzie szła. I pomyślałam sobie, że od kolejnego miesiąca będę po 200 lub 300 zł przelewać na konto zdrowie i będę miała jakiś pożytek z tych pieniędzy po prostu. I będę tak samo dbać o te pieniądze, o zdrowie tą kasą, którą będę odkładać, bo jakość usługi po prostu bardzo w miejscu, w którym jestem, się zmieniła i no po prostu nie mam żadnego interesu, żeby tam na to płacić, także to zacznie działać od następnego miesiąca na podobnej zasadzie, czyli na subkonto zdrowie będę przelewać 200 zł i będę sobie tutaj zaznaczać. Także tak, mam jeszcze kartę, samochód i słoik oszczędności. I tak naprawdę zawsze z budżetu przelewałam to 1000 zł tu w sumie, czyli 300 zł na przykład na samochód, 700 zł na konto oszczędnościowe, ale w tym miesiącu jeszcze muszę się z tym wstrzymać. Chodzi mi po głowie jakiś wyjazd krótki, bo czujemy się przemęczeni, zapracowani, musimy odpocząć i podejrzewam, że skorzystałabym chętnie po prostu z tego 1000 na oszczędności, żeby po prostu raz w roku wyjechać na 2 dni i odpocząć.
Na razie chodzi nam to po głowie, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale póki co nie robię tutaj nic. Jeżeli nie pojedziemy, oczywiście przeleję. Jak pojedziemy, mam zamiar odpocząć za te pieniądze. Raz sobie zrobić po prostu taki cheat day, tak? Z kasą. Czasem tak trzeba. A co tam, jak tam? Spłukałam się na pewno z awaryjnej koperty, dużo się działo. Ja bardzo długo nie robiłam w ogóle filmów o jedzeniu, bo zmieniłam dużo rzeczy w domu, ale to Wam opowiem w styczniu. W styczniu Wam opowiem, tak? 2025. Boże, w poniedziałek Wam opowiem. Musiałam znacznie podwyższyć budżet na jedzenie, bo spłukałam się z koperty awaryjnej, chcąc podnieść jakość jedzenia. Więc tutaj jakby podniosłam znacznie budżet taki rodzinny na jedzenie w ciągu całego miesiąca. I dopiero teraz to będzie dobrze działać i hulać, bo do tej pory brałam z awaryjnej i to nie działało. Więc nie żałuję, trudno, muszę to od początku po prostu dopracować na awaryjnej. Mam teraz 248 zł i to jest w formie subkonta też. Więc teraz to załaduję i zobaczymy. No wiecie, no, dużo rzeczy w moim życiu teraz się zmienia i to będzie musiało iść, postępować wszystko symultanicznie, żeby po prostu to wszystko pozmieniać tak, żeby działało na moją korzyść, a nie na moją niekorzyść, tak? Ale wszystko idzie w dobrym kierunku, także cieszę się z tych zmian, które są, tylko muszę się do nich jeszcze zaadoptować. Wakacje zawsze, wiecie, 5 stówek. Tak, już o tych wakacjach po prostu myślę, czuję się zmęczona. Wy pewnie też, nie? No bo to słońca było niedużo. Wakacje udało mi się 9604, więc teraz będzie 10 tysięcy, bo dorzucam 500. 9604 plus 500. Tak, 10 104, fajna kwota, nie? Dobra, 903 plus 500, 10, 104. Czuję, że mnie to obciąża, wiecie, bo ja oprócz tego, co tu widzicie w kopertach, to odkładam jeszcze na wakacje 450 zł z konta, z budżetu i to czuję, że to jest dużo. Nasza sytuacja musi się poprawić, żeby nie czuć tego tak. Więc zobaczymy, no, czy ona jest w trakcie zmian, ta cała sytuacja i pieniądze też się zapowiadają, że będą lepsze w naszym życiu. Więc zobaczymy, jak to będzie. Bardzo mam nadzieję, że będzie ok. Wyście też brali w tym udział, bo pamiętacie, jak zbierałam na studia i Wam opowiadałam, że mój mąż idzie na studia i tak dalej. Ten proces już się kończy. On w lipcu ma egzamin i już teraz zaczął lepiej zarabiać i lepiej zaczęło się dziać, ale to wszystko wymaga dużo pracy od nas, więc to nie jest tak, że bęk, po prostu masz kasę, <laughs> tylko musieliśmy pewien proces przejść i ten proces już się kończy, dlatego jakby było mi dosyć ciężko ostatnio, żeby było ok. Aha, OC zapłaciliśmy prawie 1000 zł jakoś wczoraj czy przedwczoraj, także super, 980. Sobie jedna stówka została, bo miałam 1100, więc super.
I tutaj 980 zapłaciliśmy. Cyk. I będę tak samo po stówce jechać. Jest 100, więc tutaj plus 100 to mamy 200. Małe decyzje robią wielkie zmiany. Słyszeliście taką teorię? Ona jest dla mnie bardzo, bardzo prawdziwa. Dobra, OC. Fajnie, były te pieniądze, nie trzeba było się stresować. My jeszcze w tym pakiecie OC mamy kilka innych rzeczy, dlatego jest jakby troszkę wyższy. Dobra, co tam jeszcze? Christmas, pies i awaryjne, których nie ma nic. Nie no, 200 zł na subkoncie. Zobaczmy, jak to wyjdzie. Nie wiem, ile pies ma. Mój mąż ostatnio powiedział, biorę z koperty Christmas i oddam. I zgadnijcie co? No oczywiście, że na pewno nie oddał. 200 zł. Widzicie tu 200 zł? Wiedziałam, że nie odda, bo zapomni. A jakbym tak zrobiła, czyli udam, że tu jest 200 zł. Wiedziałam, no kurczę. No bo to tak jest. Jak od razu czegoś nie zrobisz, to to po prostu się nie zadzieje. Więc jedziemy. Dobra. Ale ja mam to samo, to nie to, że na niego narzekam, że on tak ma. Ja też tak mam. Ja pewne rzeczy od razu muszę robić, także koperty zawsze robię, bo zapominam. Tak. Dobra, awaryjne. Startujemy. Droga koperto. 350 zł akurat. Akurat. Zaraz. No tak, teraz dopiero będzie 350, bo na koncie mam 248 też z końcówek różnych, plus teraz 100, 348. No muszę chyba, wiecie co, priorytety ustalić. 9.03, bo tak to nie pojedziemy. Ale ono od tego jest, żeby działać. No, jak się bierze te pieniądze na coś, co jest ważne, a jedzenie i zmiana nawyków żywieniowych dla mnie była takim tematem, no to jest tylko znak, że wszystko działa. Co tu mam? No moje kochane. O, już obrócił się, bo ja tak sobie gadam do was i się na mnie gapi. Tak, mój pies kochany. Ty masz tu psie 490 raz, 2, 3, 4, 460. A nie, dobrze, to jeszcze drobniaki 480, 580 będziesz miał. Co teraz mamy? Marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec. 4 miesiące plus 400, czyli tak 480 plus dzisiaj stówka, plus 400. 980 zł dla niego będę miała na wakacje, na nasz tygodniowy wyjazd, więc bardzo spoko.
Plus 100, a jest zabezpieczone, jeżeli chodzi o karmę. Dużo nakupiliśmy, więc się w ogóle tym nie stresuję. I mam jeszcze dla niego z karmy, mi zostało 65 zł na subkoncie. I kupiliśmy też z jego subkonta krople na kleszcze na pół roku. Także mamy pewne tematy z psem pięknie poogarniane. I co, muszę tylko się zastanowić, jak zrobić z oszczędnościami w tym miesiącu, bo wiecie, to jest kwestia priorytetów. Dla mnie oszczędności są jakoś tam ważne, budowanie tego wszystkiego i takie zabezpieczenie, ale ja już w pewnym sensie jestem zabezpieczona na kilka miesięcy, tak, bez pracy. I teraz myślę, kurczę, odpoczęłabym, bo czasem jednak musicie postawić na pewne tematy ważniejsze. Ja teraz czuję, że moje zdrowie <laughs> i po prostu to taki bieg, w którym jestem od początku grudnia zasadniczo, muszę odpocząć, tak, i zrobić coś dla siebie na przyszłość, bo to jak inwestujemy czas w siebie i wiecie, nauczanie, szkolenia to jest raz, ale druga sprawa to jest taka kwestia odpoczynku i takiej higieny jakby życia. Więc ja jestem w stanie wydać pieniądze 1000 zł, które planowałam na oszczędności, żeby wydać je na wyjazd, bo to jest inwestycja w moje zdrowie, ja tak uważam, ale to jest jakby dotyczy mojego życia, mojej sytuacji, bo jeżeli bym była w sytuacji na przykład długów gotówkowych, jakichś niezapłaconych, PayPal, Klarny czy tak dalej, i tak dalej, to wiadomo, żebym nie jeździła. Także teraz myślę, że po prostu zrobimy sobie jakiś wielkanocny wypad może nad morze i nie będzie mi żal. Także tak, bardzo się cieszę z tego, jak idzie nadpłata hipoteki. Bardzo fajnie, nie zamierzałam tak, nie podejrzewałam, że tak to pięknie pójdzie, ale widzicie, to też są wybory, bo dostałam od mamy 500 zł na urodziny i w ogóle super sprawa, ale to nie jest tak, że całe 500 zł wydałam na siebie, więc te małe wybory to jest właśnie coś, co Was prowadzi do celu i może nie widzicie w pewnym sensie z dnia na dzień tego, jak te wybory Was tam prowadzą, ale one będą miały w ogólnym rozrachunku potężny wpływ na to, gdzie będziecie. I to jest właśnie mój wybór, że ja część tych pieniędzy przelałam na hipotekę, chociaż dużo osób by tak nie zrobiło, bo by pomyślało, to dla Ciebie pieniądze, zrób sobie coś przyjemnego. To dla mnie jest przyjemne. Ja wiem, że mam cel i będę tam powolutku szła, tak? Nie mam 50 tysięcy luzem, żeby wydać na nadpłatę hipoteki i będę robić to, co mogę. I zachęcam Was do różnych kwot, jakie możecie. I załóżcie sobie moje cele albo to się nazywa właśnie subkonto. Tam pakujcie końcówki 20-30 zł. Jeżeli zapłacicie za coś mniej niż myśleliście, niech te pieniądze pójdą na nadpłatę. Zobaczycie, jak to szybko się zbiera, jak to się kumuluje. No bo ja zakładałam 300 zł, wyszło 636, nie spodziewałam się tego. W poprzednim miesiącu 836, to były też zlecenia, które robiłam, to było 400 zł może z budżetu, może 300, a cała reszta to były rzeczy, które dorabiałam.
Więc ja ich wcale nie rozwalałam, wiecie, na jakieś przyjemnostki czy coś, tylko po prostu pakowałam trochę tu, trochę tu. Więc tak, to jest wszystko kwestia wyborów, małych kroczków. Także, o Boże, jak szybko poszło, widzicie? Także uważam ten miesiąc za zamknięty, był całkiem spoko. Od nowego miesiąca zaczynam ze zdrowiem. No tak, minęłam tę kartę. Ze zdrowiem, czyli będę jakby pieniądze, które mi odchodziły z pensji, teraz przelewać na subkonto. Będę tak samo chodzić do lekarza, płacić za to, a nie będę podwójnie płacić, bo teraz wychodziło na to, że płacę za to i tak co miesiąc, a nie mogę się umówić na wizytę, więc muszę iść prywatnie. Więc temat w ogóle dla mnie przestał mieć sens i postanowiłam to zmienić. Także co, kochani, bardzo dziękuję, że jesteście. Zapraszam w poniedziałek po południu, rzucę fajny film. Buźka, trzymajcie się, pa.